Dzień dobry. Wielu z Was wie, że każdego tygodnia przygotowuję dla Mamony newsletter i ten newsletter miał Wam przedstawiać informacje ze świata, które mogą mieć wpływ na Wasze biznesy, ale też miały motywować Was trochę do działania i w ostatnim tygodniu, w ostatnich dwóch tygodniach właściwie, te dobiegające do nas informacje ze świata, one były raczej pesymistyczne niż optymistyczne. Dlatego też podejrzewam, że pani Ela zdecydowała się do mnie napisać maila i napisała tak. Ja zapisałem się na ten newsletter, ponieważ chciałem coś inspirującego w biznesie, porady biznesowe, jak zarządzać sobą w czasie, jak zmotywować zespół, jak obrócić na moją korzyść to, co dzieje się w gospodarce, a tymczasem otrzymuję same przygnębiające wiadomości. No ja przemyślałem tego maila i stwierdziłem generalnie, że pani Ela ma rację, ponieważ w ostatnich dwóch newsletterach były same przygnębiające informacje i nic motywującego. Dlatego od przyszłego tygodnia stwierdziłem, że musi to się zmienić i to się zmieni. I to się już zmienia, ponieważ dzisiaj przygotowując nowy newsletter stwierdziłem, że muszą być jakieś informacje na temat tego, skąd wziąć na przykład granty. Dziś wysłałem też jednej właścicielce biznesu z East Lothian w Szkocji link do tamtejszego councilu, który daje 1000 funtów grantu na rozpoczęcie biznesu. Wysłałem to dwóm osobom, które wiem, że mają w tamtych rejonach biznes. Chciałbym też wysyłać takie informacje do Was i to będzie się działo od najbliższego tygodnia, także mam nadzieję, że się zapiszecie na newsletter, że będziecie korzystać z tych wszystkich podpowiedzi, które powinny się znajdować w każdym jednym newsletterze od teraz. Chciałbym jeszcze raz podziękować pani Eli za to, że przypomniała mi, na czym w ogóle miał polegać ten newsletter. No i mam nadzieję, że wy również od czasu do czasu napiszecie swoje opinie na temat tego, czy informacje, które tam się umieszczą, są tymi, których tak naprawdę szukacie, czy nie, albo też żebyście mnie również zainspirowali do tego, co byście chcieli, żebym wam wyszukiwał w internecie albo o czym miałbym dla was pisać. Także również czekam na konstruktywną krytykę z waszej strony i będę naprawdę rad, jeśli z tego wyjdzie coś dobrego dla nas wszystkich. Na dzisiaj się z wami żegnam. Do zobaczenia i do najbliższego newslettera.